Ruszyli ze śpiewem na ustach, z pozytywną energią oraz intencjami i modlitwą w sercu. Tradycyjnie już sprzed Bazyliki Mniejszej wyruszyła pielgrzymka sieradzka. W tym roku po raz 415. Wymarsz poprzedziła msza święta. Pątników jak zawsze żegnali mieszkańcy miasta, władze samorządowe i księża, w tym szczególnie proboszcz sieradzkiej kolegiaty ksiądz infułat Marian Bronikowski.
Towarzyszy mi pewnego rodzaju bardzo osobiste, bardzo intymne wzruszenie. Pielgrzymi mogą, ja nie za bardzo mogę. <laughs> To jest pierwsze, ale drugie takie doświadczenie osobiste to chcę pogratulować każdemu z osobna tej odwagi, którą pątnicy zabierają na szlak. To jest bardzo istotna, ta odwaga. Mieli odwagę zerwać ze strefą komfortu, zejść z kanapy, wyzbyć się jakichś przywilejów lokalnych, jakie płyną, czy poprzez stanowiska zajmowane, czy poprzez godności otrzymane, czy poprzez swój status społeczny. Idą razem w grupie, chcą się modlić, chcą tworzyć piękną symfonię modlitwy nogami. I z tego trzeba się cieszyć.
Jednym z rekordzistów, jeśli chodzi o pielgrzymowanie, jest Stanisław Kosatka, który w tym roku do Częstochowy idzie po raz 43.
Każdy rok jest, można powiedzieć, inny, ale teraz coraz bardziej przeżywam emocjonalnie. Tym bardziej, że jest taki, w moim sercu jest coś takiego, że bardzo się martwię tym, co się dzisiaj dzieje na świecie, tak? I bardzo bym też prosił wszystkich o to, żeby naprawdę skupić się nad tym, żeby Pana Boga mocno prosić o pokój na świecie, żeby nastał pokój na świecie, bo to jest, uważam, dzisiaj najważniejsze.
I z taką intencją idzie pan do Jasnej Góry?
Tak. To już kolejny rok z taką intencją, prosząc Matkę Boską o pokój na świecie, o to, żebyśmy dla siebie byli lepsi, żebyśmy się nawzajem szanowali i kochali.
W tym roku w sieradzkiej pielgrzymce podąża kilkuset wiernych, niektórzy już doświadczeni w pielgrzymowaniu.
Który raz Państwo idziecie na pielgrzymkę sieradzką?
Ja dziewiąty, ona pierwsza.
A ja 17. Dla mnie pielgrzymka to całe życie, to też takie swoiste podsumowanie roku. Każdy rok nie zaczynam Sylwestrem, tylko raczej pielgrzymką, to jest taki czas podsumowań, no i czas święty przede wszystkim, a także rodzinny, zwłaszcza w ostatnim czasie.
Tak, rok się dopiero zaczyna po pielgrzymce, pielgrzymujemy cały rok, aż do kolejnej pielgrzymki.
Może Państwo zdradzicie, z jakimi intencjami idziecie do Matki Bożej Jasnogórskiej?
Przede wszystkim podziękować, a inne intencje są zapisane głęboko w sercu.
Tak, no szczególnie za tego małego szkraba, za Helenkę, żeby się dobrze nam chowała i idziemy przede wszystkim podziękować za nią, bo jest cudem.
Znaczy ja pielgrzymuję trzeci, żona wcześniej trochę zaczęła chodzić.
Kiedy to się zaczęło?
Ja piąty raz kiedyś chodziłam jeszcze, że tak powiem, w młodości, jeszcze zanim miałam dzieci, a później wróciłam z mężem, no a teraz pielgrzymujemy w piątkę w sumie.
Co jest takiego wyjątkowego w pielgrzymce, że chce się chodzić?
No myślę, że ta droga też, spotkania z ludźmi, te rozmowy. No i to jest coś takiego, że chce się po prostu wracać, że jak się pójdzie raz, to ciągnie do Matki Boskiej kolejny.
Znaczy no nie mamy nie wiadomo jakich intencji, po prostu o zdrowie dla naszej rodziny i naszych najbliższych. O nic więcej w sumie nie prosimy.
Pielgrzymka to wspólnota, ale każdy podąża do Sanktuarium Jasnogórskiego z innymi intencjami. Każdy ma inny cel w ponad 100-kilometrowej pielgrzymce, każdy przeżywa pielgrzymkę inaczej.
Pierwszy był zdecydowanie bardziej emocjonujący, bo no wiadomo, pierwszy raz w życiu nie byłem na pielgrzymce. Nigdy nie myślałem o tym nawet, że pójdę na pielgrzymkę, tylko żona właśnie chodziła wcześniej, znajomi i jak zobaczyłem to wszystko, no to po prostu chciałem iść i poszedłem.
Po prostu, nie wiem, być chyba bardziej dobrym, lepszym człowiekiem, żeby życie było piękniejsze. Ludzie się tutaj świetnie poznają, nawiązują nowe znajomości, nowe kontakty, a poza tym przede wszystkim każdy też widzi inną wrażliwość i to jest piękne, że możemy się tym dzielić, bo każdy z nas jest inny i możemy się dzielić swoim dobrem, swoim pięknem, nie chować tego w kieszeni i dla siebie zachowywać, tylko dzielić się z innymi. To jest naprawdę piękne.
Pielgrzymi sieradzcy mają do pokonania 116 km. Na Jasną Górę pielgrzymka wejdzie w niedzielę po południu. Powrót do Sieradza planowany jest na piątek 29 sierpnia na godzinę 19.